Ponad 20 tysięcy lat temu na terenach dzisiejszej Syberii rozpoczęła się wielka przyjaźń człowieka i psa. I tak do dzisiejszych czasów pies jest dalej najwierniejszym towarzyszem ludzi. Nie każdy jednak z tych wspaniałych czworonogów ma szczęście posiadania swojego właściciela i bezpiecznego, pełnego miłości domu. Dlatego powołana została taka instytucja jak schronisko dla zwierząt, które nie tylko zapewnia bezpieczeństwo, ale także pomaga wrócić zwierzętom poprzez adopcję z powrotem do człowieka. W dzisiejszym odcinku porozmawiam z panem Grzegorzem, który współpracuje ze schroniskiem w Gaju i jak mało kto potrafi zrozumieć i naprawić psią psychikę. Dzień dobry, jak wygląda taka praca w schronisku?
Dzień dobry, witam. Zanim opowiem o pracy schroniska, chcę w ogóle powiedzieć, kim jestem. Nazywam się Grzegorz Kałużny, jestem, można to nazwać jednym słowem, aczkolwiek nie za bardzo lubię to słowo. Jestem behawiorystą i współpracuję ze schroniskiem w Gaju na okoliczność tej najważniejszej materii, czyli zwierząt. Czyli to, co się z ich psychiką dzieje, co możemy na okoliczność poprawy tych zachowań zrobić i jak wypromować pewne zachowania, które mają skutkować otwarciem na świat, a w konsekwencji mówimy tutaj o adopcji. No i właśnie, teraz już kontynuuję temat, jak wygląda praca w schronisku, jest bardzo różnorodna. Dzisiaj było bardzo dużo działań, zresztą zawsze jest tam bardzo dużo działań. Pamiętajmy, że schronisko funkcjonuje 24 godziny na dobę, wszystkie dni w tygodniu i zawsze, prawda? Bo ta materia, czyli te najważniejsze istoty, którymi się opiekujemy, czyli zwierzęta udomowione, wymagają tej opieki, jeżeli znajdują się już pod naszą opieką i naszym działaniem schroniskowym. Naszym to znaczy naszej załogi pracowników i wolontariuszy. Ja powiem tak, żadne zwierzę, które przybywa albo które przywozimy do naszego schroniska, nie przybywa tam z własnej woli. Żadne nie podnosi łapki i nie mówi: ja chcę do Gaju. Natomiast one są tam z konkretnych powodów. Robimy wszystko z bardzo pozytywną energią, z niesamowitym nastawieniem i przy pomocy większej lub mniejszej naszych przyjaciół, naszych wolontariuszy, pracowników i wszystkich ludzi, którzy jakoś dobrze myślą, żeby te zwierzęta na powrót nam zaufały. Budujemy im fundament nowego, lepszego życia. Warto wspomnieć o tym, że tej pracy nie można zostawić, mówiąc w cudzysłowie, w biurze. Nie można zamknąć w biurku i iść sobie do domu.
A jakie są najpiękniejsze, a jakie najtrudniejsze momenty w pańskiej pracy?
No właśnie, zawsze wolałem najpierw mierzyć się z problemem, czyli może zacznę od tych najtrudniejszych, najboleśniejszych. Tych momentów jest naprawdę bardzo dużo. Czyli wtedy, kiedy jedziemy, widzimy okrucieństwo niewinnych istot, kiedy widzimy zagubione, bezradne oczy psów, kotów, które naprawdę nie mają oparcia w nas, które już same nawet zatraciły możliwość wspierania samego siebie. Są tak zamknięte, zimplodowane i tak fizycznie, nawet nie wspomnę, bo to nawet gdybyśmy tu użyli tych wszystkich słów, nie obrazowałoby to, co czasami widzimy, ale ta psychika jest wtedy tak zraniona, że bardzo często trudno gdzieś wrócić do tego poziomu chociażby tej elementarnej równowagi. I teraz szybciutko przechodzę, żeby nie było tak pesymistycznie, do tych jasnych stron i tych optymistycznych stron, co jest najlepszą częścią. To, że przy pomocy naszej, mimo wszystko tego naprawiania tak zwanego człowieczeństwa, widzimy przemianę. Kiedy taka istota, która najchętniej by zamknęła oczy i zakopała się pod ziemię, nagle otwiera jedno oczko, drugie oczko i nagle podnosi główkę i nagle zaczyna nam ufać. Czyli jeżeli wraca poczucie bezpieczeństwa, to ten elementarny system funkcjonowania to już jest dobrze, to już ja już się uśmiecham. Kiedy następuje zaufanie, to do konkretnej osoby, do grupy osób i do całego świata to jest rewelacyjnie. I to jest ta jasna strona, dobra strona tej pracy.
Mhm. A mówił Pan też o krzywdzie i co doświadczają te zwierzęta. To w takim razie jak długo zwierzęta przyzwyczajają się do nowego miejsca?
No właśnie, tutaj się troszkę zastanawiam nad tym pytaniem, dlatego że nie można jednoznacznie odpowiedzieć. Dlaczego? Ponieważ każda istota jest indywidualną istotą. Niektóre zwierzątka, <laughs> dam przykład, bo na przykładach jest zawsze najlepiej. Ja jestem posiadaczem psa, który jest psem poschroniskowym, mówiąc w ogromnym skrócie, który przeszedł pewne koleje swojego losu, doświadczył pewnych rzeczy, trafił do schroniska i bardzo jakoś tak się zdarzyło, że szybko trafił do mnie. I teraz słuchajcie, mówię tu o moim piesku, który ma na imię Olo, który przyszedł do naszego domu, rozejrzał się, przeszedł sobie wszystkie pomieszczenia i teraz będę trochę się wygłupiał, usiadł sobie na kanapie, założył nogę na nogę i powiedział: poproszę kawę, jestem u siebie. Czyli zobaczmy, jak szybciutko nastąpiła adaptacja do nowych warunków, mimo że były różne problemy w jego życiu. Natomiast to jest taki przykład, kiedy ten pies akurat dawał sobie z tym radę, ale inne, i teraz daję kolejny przykład z mojego życia, trafiła do mnie przecudowna maleńka sunia o imieniu Mercedes, Jej losy były fatalne. Była psem hodowlanym. Niestety, teraz będę mówił bardzo dosadnie, wyeksploatowała się, czyli była starszym psem i jej właściciel wyrzucił ją, bo już nie dawała szczeniąt, bo już nie dawała kasy. Była obserwowana jako pies bezdomny przez bardzo, bardzo długo, ponad rok. I ta mała istota, która miała kiedyś jakieś warunki, musiała sobie w środowisku zewnętrznym poradzić. Takie piętno się odcisnęło na jej psychice, że gdy trafiła do mnie, potrzeba było bardzo długo, żeby ona zaczęła w sposób zrównoważony funkcjonować. I trwało to około roku. Tak długo, pod wpływem najmniejszego bodźca, dźwięku, czegokolwiek, nowości, panicznie reagowała. Potem na szczęście się zaadoptowała do nowych warunków, była do końca swoich dni, przynajmniej mam nadzieję, szczęśliwym psem. Natomiast adaptacja w schronisku jest nieco inną sprawą. Mamy takie pomieszczenie, które nazywa się kwarantanną. Tam umieszczamy psy i na tej kwarantannie obserwujemy je przede wszystkim priorytetowo ze względu na zdrowie. I tam doprowadzamy do tej równowagi zdrowotnej, bo bardzo często to są psy, które chorują, które są w stanie bardzo takim złym, jeżeli chodzi o kondycję i zdrowie. Tam również obserwujemy, jeżeli chodzi o zachowanie. I co się wtedy dzieje? W pierwszych dniach dajemy spokój. Kontaktujemy się poprzez tak zwane atawizmy, czyli to, że jestem dystrybutorem na przykład poczucia bezpieczeństwa, nie przeszkadzam, nie robię jakiejś akcji z tym psem, nie analizuję go, bo on tego nie rozumie, on musi się do tego odnieść. Daję mu elementarne rzeczy takie jak jedzenie, picie, oczywiście schronienie. I dzięki temu on zaczyna powolutku postrzegać sobie taką sytuację jako względnie, a potem bardzo bezpieczną, bardzo opłacalną. Czyli ten okres jest różny i w zależności od tego, jakie są możliwości indywidualne danej psychiki psa i tego, co ewentualnie było wpływem, jakie było warunkowanie. Mówimy tutaj prawdę i celujemy bardzo często w to negatywne warunkowanie.
Wiem, że w schronisku też prężnie działają wolontariusze także z naszej szkoły. Czym oni się zajmują? Co robią dla schroniska?
Ja w ogóle chcę powiedzieć, że to jest jedna z największych wartości tego schroniska, bo dzięki tym ludziom, którzy, pamiętajmy, przyjeżdżają, poświęcają swój czas własny, prywatny, mogliby sobie robić przeróżne fajne rzeczy, nie oczekują za to szczególnego wynagrodzenia, prawda? I nie oczekują za to oklasków, na stojąco zwłaszcza, bo to jest idea wolontariatu. Czyli takie osoby, które chcą pomagać w trudnej materii pomocy jako takiej, są zawsze wartościowymi osobami. Zawsze przytaczam takie słowa, które brzmią w ten sposób. To, co robisz dla siebie, umiera razem z tobą. To, co robisz dla innych, będzie żyło wiecznie. Mało by tu było mówić o tej pomocy codziennej, szarej pomocy, która nie jest często widziana, a która daje niesamowitą finalną jakość tej pomocy.
A Jeśli chce się zostać wolontariuszem, to trzeba mieć jakieś specjalne predyspozycje, czy jednak sama miłość wystarczy?
Można powiedzieć pewnie, że ta miłość, tak, trzeba bardzo naprawdę być otwartym w sensie emocjonalnym na drugiego, na świat i to jest elementarna rzecz, fundament tego wszystkiego. Natomiast zaraz za tym powinna kroczyć taka cecha, która się nazywa racjonalizm. To jest bardzo ważne. Pamiętajmy, że litość i tylko, że tak powiem, załamanie rąk nad tym, czy nad kimś, kto potrzebuje pomocy, tak nie pomożemy. Musimy mieć pewien potencjał energii, wartości, dobrego nastawienia, tej miłości, o której tutaj wspomniałaś, ale również powinniśmy mieć pewną umiejętność, jak to zrobić, prawda? Czyli ten racjonalizm wtedy nam bardzo mocno pomaga na taką okoliczność. Tu też takie pytanie, czy pracownik, czy wolontariusz powinien mieć jakieś cechy, czy wykształcenie biologiczne bardzo nam tutaj sprzyja. No bo to jest pewna wiedza na taką okoliczność, jak ta druga strona, jak to zwierzę może funkcjonować stricte biologicznie.
Mhm. Lepiej adoptować czy kupić psa albo kota?
Zadajesz pytanie komuś, kto wiesz, całe życie miał psy i teraz tak, ja powiem tak, bo znowu muszę troszkę stać z boku i powiedzieć, każdy ma swój punkt widzenia i każdy ma prawo do tej decyzji, byleby była ona wyważona, racjonalna, mądra i w przemyśleniu wszystkich konsekwencji takiego działania. Nie neguję absolutnie kogoś, kto sobie wymarzy jakąś rasę. Byleby to było mądre, byleby to nie było wynikiem na przykład mody. Jeżeli ktoś mi się pyta, jaka rasa jest, proszę mi poradzić, czy to ma być pies, suka, to ja mówię tak, ja radzę. Wspaniałą istotą jest pies. Kropka. Nie dzielę na rasy, na płeć, na wielkość, na wygląd, na użytkowość. Ktoś mądry kiedyś powiedział takie zdanie, że jeżeli w schroniskach jest chociaż ostatni pies niezaadoptowany, to nie powinniśmy kupować żadnego innego psa. Tylko zaadoptować tego jednego ostatniego psa. Niestety ja wiem, jakie jest życie, jakie jest realne i dlatego nie neguję kogoś, kto chce posiadać pieska rasowego tak zwanego i zaopiekować się z całą atencją nim, ale również mówię, słuchajcie, bardzo wartościowe zwierzęta są w schronisku. Mimo że one przeszły te swoje koleje życia, to są tak cudowne psy i koty, no bo te dwa gatunki, które naprawdę dostarczą nam wszystkich wartości, które oczekujemy z ich strony.
Dziękuję panu bardzo za przybycie i poświęcony czas. Mam nadzieję, że to sprawi, że młodzież będzie się angażować jeszcze bardziej w życie schroniska.
Ja dziękuję Tobie, ja dziękuję wszystkim słuchaczom i wszystkim tym, którzy będą nas słuchać. Natomiast bardzo serdecznie zapraszam wszystkich po to, żeby Przyjechać parę kilometrów i odwiedzić nasze schronisko. Albo jeszcze inaczej, jeżeli macie taką możliwość, odwiedzajcie każde schronisko, które ma taką formułę otwartego schroniska, bo tam są naprawdę istoty, nad którymi warto się chwileczkę zastanowić, po to, żeby w ich oczach zobaczyć czasami tego człowieka, ale w zupełnie bardziej pozytywnym znaczeniu, a nie tym negatywnym. I to robimy w schronisku, żeby te zwierzęta zupełnie inaczej też spojrzały na nas i mimo wszystko uwierzyły, że człowiek to brzmi dumnie.
Bardzo dziękuję za wizytę w naszym studiu. Na koniec chciałabym dodać, że w ubiegłym roku schronisko w Gaju przyjęło 397 psów, z czego 363 znalazło nowe domy. W schronisku znalazło schronienie także 343 koty, z czego połowa znalazła nowe domy. Ze swojej strony mogę zaprosić Was do wspierania schroniska poprzez wolontariat czy przekazanie 1% podatku. A do tematu adopcji zwierząt na pewno jeszcze powrócimy. Dziękuję Wam i do usłyszenia.